Cześć, z tej strony geocachingowy ziomek. Dzisiaj sobie idziemy na nową skrytkę w moim mieście i się bardzo cieszę, że zrobili tą skrytkę i oby było takich więcej nowych. Skrytka nazywa się Biały Ogród. Chcę od razu poinformować, że Flopa dwadzieścia pięć nie będzie już występywał w nagrywkach. I obraził się i szukamy nowego kamerzysty i myślę, że dobrym będzie nim Karol T K. Podpowiedź pokazuje, że ław, biała ławka, nad nią płącza i że to jest w kwadracie. Nie mam zapasowego telefonu, dlatego robię to z pamięci. Tam jest pani od pielęgnacji. O! Co jest? Ej, tak szybko? Ej, dobra, mamy geoskrytkę. Nie będę jej otwierał, bo już tam włożyłem rzecz i coś od siebie, dlatego nie chcę spoilerować. Tam idą panie od pielęgnacji, dlatego nawet nie będę mógł jej otworzyć. I, i od razu to nie będzie koniec, bo chcę jeszcze powiedzieć, że Karol T K będzie występywał w nagrywkach częściej niż Flopa dwadzieścia pięć, bo Flopa dwadzieścia pięć nie będzie występował w ogóle. Yy, dlaczego? Bo postanowił się obrazić. Zapewne zaraz będzie hejtował, że nie poleca tego kanału, jak mu nawet nic nie zrobiłem. Dlatego po prostu mówię wam, widzowie, że Flopa dwadzieścia pięć nie będzie już w nagrywkach. Nagrywki będą albo samemu, albo z Karolem T K, albo jeszcze z takim kolegą, którą, którego nazwę poznacie. Jeśli macie jakieś pomysły na geocaching lub robić zadania na geocaching lub wiele, wiele innych, to piszcie w komentarzach. Będziemy to robić. Chętnie zrobimy zadanka, pytanka. Wszystko będziemy robić. Eee, zaraz będę kończył ten film. Zaczęły się wakacje, to będzie dużo czasu chodzenia na geocaching. Dlatego zadawajcie pytanka. Ja już nie przedłużam i się żegnam. Cześć!